Stoi koło mnie Umia Koroniewłożo nasz, naszego miasta i jak pan myśli, panie Patryku, dobrze by było rozświetlić to trochę, nie? Jakieś słowa? Otuchy?
Choinka nam się, drzewko nam się żarzy na razie, jeśli chodzi o światełka, ale no powinna w pełni rozbłysnąć. Ale żeby choinka rozbłysnęła, to chyba potrzebujemy, żeby dzieci nam pomogły odliczać. Co myślicie na to? Pomożecie nam odliczać? To od ilu odliczamy? Od dziesięciu czy od pięciu? Od dziesięciu, dobra. To musicie mi pomagać. Chodźcie. Tak? Będziesz pomagać mi też? No chodźcie, będziemy razem odliczać. To słuchajcie, i wszyscy razem głośno liczymy. No. Od dziesięciu. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, obracamy się, jeden!
Świeci się! No świeci się, no co? No niech pan zobaczy, panie burmistrzu, no. Świeci się. Nie, nie. Jak nie świeci, nie świeci? <laughs> To tak było specjalnie zrobione. Słuchajcie, drodzy państwo, w końcu mamy naszą choineczkę rozświetloną. Wielkie brawa oczywiście na ten cudowny, wspaniały, e, świąteczny czas. Drodzy państwo, e, ja wiem, że się tak popatrzyli na tą choinkę i mówili, eee, to się żarzy. Tak miało być właśnie, miało się tylko żarzyć. Wszystko jest ustawione, drodzy państwo. Cały dzisiejszy dzień jest idealnie, profesjonalnie ustawiony. Panie burmistrzu, no zapraszam, żeby się przejść tutaj po naszych stoiskach. Zobaczyć, co my tu ciekawego mamy. Mamy e, dobrze winko, e, pierogi, różne fajne rzeczy, także bardzo serdecznie zapraszamy. No cóż, no. Święta już niedługo.
Święta. Słuchajcie, korzystajcie ze stoisk, e, słuchajcie fantastycznego zespołu, który za moment na scenie już jest przygotowany. Myślę, że ta magia świąt przybyła już do Ostrzeszowa i zostanie z nami przez kolejne tygodnie.